W tamtym roku mnie już brakowało doświadczonego gracza na dużych pozycjach i doświadczonego gracza na małych pozycjach. I w tym roku chcieliśmy te pozycje wzmocnić z doświadczonymi graczami, plus utrzymać tych trzech zawodników, których utrzymaliśmy, i to udało się, jestem bardzo zadowolony. W tym momencie to na wszystko trzeba pracować, tak? To nie jest tak, że wszystko, jedną rzecz zrobimy już super, a inną w ogóle dramatycznie, tak? To na wszystko i na obronę trzeba zwracać uwagę i na atak. Bardziej pokazało mnie to, że potrzebujemy jeszcze jednego zawodnika i oczywiście szukamy jego i mam nadzieję, że uda się. Najtrudniejsze to jest, że zbudować zespół, tak? To jest, zbudowany jest i teraz taktyka to jest tak, że w pierwszych minutach musisz uczyć wszystkiego od nowa, tak? To jest najtrudniejsza rzecz, powtarzalność i to, co już w tamtym roku było, teraz uczymy się od podstaw, ale to wiedzieliśmy, że tak będzie, każdy ma niełatwo, ja jako trener, zawodnicy jako zawodnicy, którzy muszą przystosować się do nowych taktyk, taktyk obrony, ataku, ale oni są profesjonalistami i dają sobie radę.